Witajcie, życzę wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne pamiąteczko. La, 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 la. Jezus malusieńki leży na gusieńki. Nie dała mu matusia sukienki, bo uboga była. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Li, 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 laj. Wesołych świąt, pani Gosi Dziedzic, moja choinka. Ciao, Mariusz was pozdrawia i też Mariusz życzy wam wesołych świąt, szczęśliwych, zdrowych świąt, spełnienia marzeń, prezentów i życzeń. Szczęśliwego nowego roku, Gosia!